Był wrzesień, moment, w którym osiągnąłem apogeum piwniczenia. Wieczorem, około godziny dziewiętnastej, zadzwonił do mnie kumpel z gimbazy, że organizuje spotkanie naszej starej paczki dzisiaj o dwudziestej pierwszej i żebym wpadł. Nie widziałem tych ludzi od czterech lat, więc zgodziłem się. Miały być jeszcze jakieś dopeczki, ale ich akurat nie znałem. Wiadomo. Poszedłem więc do łazienki, ogoliłem się, wziąłem prysznic. Nie miałem żadnych perfum, a mężczyzna powinien ładnie pachnieć. Moją uwagę przykuł odświeżacz do powietrza o zapachu sosny stojący przy kiblu. Wziąłem go i spryskałem się nim. Wygrzebałem jakąś koszulę, uprasowałem wszystko i byłem gotowy do wyjścia. Zahaczyłem o sklep monopolowy, gdzie kupiłem procenty. Gdy dotarłem na miejsce, przywitała mnie grupka około dziesięciu osób. Ucieszyłem się na widok znajomych pysków. Jednak moją uwagę przykuła jedna dziewczyna. Była niebotycznie piękna. Miała długie blond włosy, niebieskie oczy, ładnie podkreślone piersi. Widziałem, że się na mnie patrzy, więc spanikowałem i zacząłem się witać ze wszystkimi w bardzo nerwowy sposób. Przy nowo poznanych dziewczynach nie wiedziałem, jak się zachować, więc podawałem im ręce i całowałem w policzek.
<laughs> Fuj.
Gdy doszedłem do niej, uścisnęliśmy sobie dłonie. Ja się przybliżyłem, by ją cmoknąć. Słyszę, jak nabiera powietrza i nagle zaczyna się krztusić.
O kurwa.
Nie wiedziałem, o co chodzi, więc się jej pytam. Hehe, w porządku wszystko? Ona powiedziała, że tak. Po prostu coś ją nagle zabolało przy oddechu. Tak sobie myślę, że to mógł być mój zapach sosny, który jest bardzo duszący. Rozeszliśmy się do pokoju. Wystawiliśmy alko na stół i piliśmy. Na początku było trochę drętwo, ale z biegiem czasu, a raczej wypitego procentu, atmosfera się rozluźniła. Postanowiłem spróbować szczęścia i podszedłem do niej. Usiadłem bardzo blisko niej. Prawie się dotykaliśmy ciałami. Siedziałem i się na nią patrzyłem z głupim uśmiechem. Nie wiem, ile to trwało, ale myślę, że z pół minuty. Ona się pyta.
Czy wszystko okej?
Tak, hehe, spoko, co tam? Okazało się, że dwa tygodnie temu zerwała z chłopakiem, jest jej źle. Trochę pogadaliśmy. Poprosiła, bym ją przytulił. Tak też zrobiłem. Siedzieliśmy tak przez jakiś czas, po czym ona powiedziała:
Wiesz, lubię cię. Jesteś bardzo tajemniczy, ale to mi się podoba.
Mi pała stała już w najlepsze. Bardzo możliwe, że to poczuła, bo kutacz oporowo przebijał się na zewnątrz. W końcu wstałem, poszedłem pogadać z kumplami. Minęło około dwóch godzin. Byłem już konkretnie nawalony. W pewnym momencie kumpel poprosił mnie, bym z nim poszedł do pokoju, by chwilę szczerze pogadać. Siedzimy w tym pokoju, coś gadamy. On zarzucił, że widział mnie przytulającego się z laską i pyta się, czy chcę ją zdobyć. Odpowiedziałem, że tak, ale również opisałem moją sytuację, czyli że nigdy nie trzymałem dziewczyny za rękę. Przegrywam hardo i piwnica dwa cztery siedem. Wydawał się być trochę zażenowany, jednak po chwili spytał się mnie, czy wiem, jak się całuje. Powiedziałem szczerze, że nie mam bladego pojęcia. Powiedział:
Luz, pokażę ci, to nie jest trudne.
Jako że alkohol działał na dobre, zacząłem się z nim lizać. Nie wiem dlaczego, ale pała mi stanęła. Nie wiem, ile czasu to robiliśmy, ale co jakiś czas przerywał i mówił: W końcu, gdy skończyliśmy się lizać, zaproponował, że nauczy mnie, jak zakładać gumkę.
Powtarzaj za mną.
Wyjął swojego drągala. Jemu też stał. I zademonstrował mi. Potem była moja kolej. Tak też zrobiłem. Powiedział wtedy, że skoro już mamy gumy na sobie, to musimy to wykorzystać. Powiedział, żebym mu wsadził w pupę, bo to prawie jak pochwa dziewczyny, tylko bardziej ciasna. Pomyślałem, że Że w sumie okej. Przynajmniej będę wiedział mniej więcej, jak to wygląda. I nie będzie zaskoczenia. Zacząłem go walić w ten odbyt. Walę go tak z dziesięć minut. I w tym momencie stała się rzecz straszna. Otwierają się drzwi, zapala się światło. I widzę, jak przy drzwiach stoją trzy osoby. Kumpel, koleżanka i właśnie ona. Ja tkwię z kiełbaską w jego dupie. Spanikowałem i krzyczę do niej. To nie tak, jak myślisz. My tylko ćwiczyliśmy, żebym nie odwalił kaszany, jak się będę z tobą lizał i pukał. Popłakała się. Gość, który ma kiełbaskę w dupie, mówi: Kumpel, który wszedł, organizator imprezy, podszedł do mnie, zasadził mi sztukę w mordę, a potem temu, którego grzmociłem w odbyt, kazał nam wypierdalać.
Haha, jaka cipa.
Kumpel zabrał nam ubrania i wyrzucił przez drzwi na klatkę. My szliśmy całkiem nago przez całe mieszkanie. Wszyscy się na nas patrzyli. Byłem załamany. Płakałem, że dałem się w to wciągnąć. Krzyczeli przy tym: Myślałem, że to była aluzja do tego, co robiliśmy.
Umyj kurwa dupę!
Jednak okazało się, że podczas mojego grzmotania puściły mu zwieracze i zesrał się na łóżko. Po czym w to usiadłem i rozsmarowałem sobie na półdupkach. Gdy ubraliśmy się na klatce i wyszliśmy z niej, zacząłem przeklinać. I on mi zarzucał, że to ja chciałem i go zmusiłem. Nie wytrzymałem i wypłaciłem mu w mordę. Po czym jeszcze przekopałem pedryla. Naplułem na niego i poszedłem do domu. Od tamtej pory, gdy idę ulicami mojego miasta, robię to bardzo rzadko z racji na tą sytuację. Moi rówieśnicy patrzą się i śmieją się ze mnie, wyzywając od pederastu. Nawet historia ta doszła do moich rodziców. Myślałem, że mnie wydziedziczą, ale zaklinałem się, że nie jestem homo, że lubię tylko dziewczyny i to nie tak, jak myślą. Jestem spalony, Anonki. Nie dostałem się na żadną uczelnię, a to była moja szansa na wyrwanie się z tego miasta i zaczęcia żyć na nowo. Cóż, może za rok.